Witam kolegów hodowców, nazywam się Tomek Panicz, lotuję w oddziale zero dwieście pięćdziesiąt trzy Komprachcice, okręg Opole. E, chciałbym zaprezentować mojego gołębia, który na wystawie państw, państw Europy Środkowej i Wschodniej w Brasov zdobył złoty medal, tak? I w roku dwudziestym czwartym był reprezentantem Polski na olimpiadzie w Maastricht w Holandii. Tak, e,
Czyli ten gołąb, którego trzymasz o numerze siedemdziesiąt jeden czterdzieści dwa, w tym roku był reprezentantem Polski
tak. Tak, dokładnie. Na, na olimpiadzie w Maastricht, tak. W Holandii.
i zdobył trzecią nagrodę w kategorii E,
W Polsce, a na, na olimpiadzie zdobył siódmą nagrodę.
a w roku poprzednim, w dwudziestym, jakby za dwudziesty trzeci, w dwudziestym trzecim za dwudziesty drugi był pierwszym nagrodę.
Tak, w roku, w, w, w roku dwudziestym trzecim też w kategorii E maraton na wystawie państw Europy Środkowej i Wschodniej w Brasov zdobył złoty medal, tak. Będzie po nim na, na aukcji Champions League. Będzie po nim bezpośrednio syn wystawiony na tą aukcję, tak? Po tym gołębiu.
I to, co widzimy za tobą, to jest zdjęcie tego gołębia, puchar tegoroczny i puchar zeszłoroczny.
Tak. Tak.
Te trzy nagrody.
Teraz prezentuję jeszcze ojca gołębia, który będzie wystawiony na aukcji Champions League. Jest to gołąb oryginalny od kolegi Marcina Rzepki. Jest to gołąb e, Inbred na gołębia ten o, Olimpiada zero zero trzy, tak? E, z dziewiętnastego roku. Dobry gołąb, kilka dobrych gołębi mi już dał, mi już dał, tak, i po nim będzie młody na aukcji Champions League. O, i tyle. E, prezentuję tu e, gołębia P L zero dwieście pięćdziesiąt trzy z dwudziestego trzeciego roku pięćdziesiąt jeden zero zero. Gołąb, który będzie wystawiony na aukcji Champions League. Jest po samicy olimpijskiej i po samcu od kolegi Marka Rzepki. Ładny gołąb, ten będzie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach samiec, tak? I tak on wygląda.